Daniel Defoe, Przypadki Robinsona Kruzoe, Rozdział osiemnasty. Choroba, cierpienia, brak pomocy, rozpacz, gorączka, straszliwe marzenia, dwa dziwne sny. Zaledwie sen skleił moje powieki, kiedy nagle przebudziło mnie nadzwyczajne zimno. Sądziłem, że znów woda podpłynęła pod moje posłanie, lecz wypogodzone niebo, pięknie i jasno świecący księżyc przekonały mnie o mylności tego mniemania. Czułem w całym ciele tak silne dreszcze, iż zęby szczękały od nich i drżałem, jakby wśród najtęższego mrozu. Mocno otulałem się kołdrą, ale to nic nie pomagało. Zdawało mi się, że zamarznę. Tak męczyłem się prawie do rana. Wówczas zimno zaczęło mnie opuszczać, a w jego miejsce powstała tak silna gorączka, że pozrzucawszy z siebie kołdrę i odzież, jeszcze nie mogłem wytrzymać. Czułem wewnętrzny palący ogień, nie mogłem ugasić pragnienia, a głowa mało nie pękła z bólu. W końcu, zmęczony cierpieniem, mocno usnąłem. Kiedy się przebudziłem, słońce zbliżało się już ku południowi. Zimno, gorąco i ból głowy opuściły mnie zupełnie. Lecz czułem się tak bardzo osłabiony, że niepodobna było wstać. Wytężywszy siły, zwlokłem się nareszcie z posłania. Ale nogi drżały pode mną i nie mogłem zrobić kroku. O dalszym wynoszeniu ziemi z jaskini nie można było myśleć. Niezawodnie zaszkodziło mi przenoszenie się podczas burzy. Myśl o chorobie dręczyła mnie straszliwie. Jeżeli nie ustąpi, któż mnie będzie pielęgnował? Kto mi poda wody? Kto da jakiś pokarm przyrządzi? Ku wieczorowi było mi nieco lepiej, a nawet poczułem chęć do jedzenia. A więc to tylko słabość przemijająca. Chwała Bogu! Zawołałem z radością. Wszystko skończyło się na strachu. Radość ta jednak trwała krótko. Wprawdzie na drugi dzień miałem się jeszcze lepiej i nawet mogłem cokolwiek pracować, ale w nocy powtórzyły się wszystkie poprzednie objawy choroby. Powtórnie wstrząsnęło mną zimno i znowu po nim nastąpiła gorączka. Tym razem było znacznie gorzej. Nie przygotowałem wody, a zdawało się, że mnie spali pragnienie. Próbowałem wstać i dopełznąć do zdroju. Sił mi brakło. Rozpacz mnie ogarnęła, a okropny ból głowy mieszał mi zmysły. W tym niewymownym cierpieniu znów mi stanął w oczach obraz rodzicielskiego domu. Przypomniałem sobie, jak troskliwie kochana matka pielęgnowała mnie w najlżejszej słabości, z jaką trwogą czuwała nad moim łożem i najdrobniejsze życzenia wypełniała z pośpiechem. Jak ojciec, zwykle surowy, okazywał się podczas mojej choroby pełen troskliwości, a gdy mówiłem, że mi lepiej, radość rozjaśniała jego twarz. A teraz nie ma przy mnie nikogo. Któż wie, czy to nie koniec mojego życia? Może nigdy, nigdy ich nie zobaczę?
Starałem się wszelkimi siłami odepchnąć myśl o śmierci, lecz cisnęła się natrętnie. Stan mój był okropny. Krew wrzała w żyłach, a oddech stawał się coraz szybszy i krótszy. W tym niebezpiecznym położeniu pierwszy raz szczerze pomyślałem o Bogu. Zacząłem sobie przypominać słowa pacierza, którego od pięciu lat nie mówiłem wcale. Lecz rozpacz nie dawała mi się modlić. Strach przed śmiercią tak mnie opanował, że sobie rady dać nie mogłem, a trwoga ta jeszcze zwiększyła moje cierpienia. Zdaje mi się, że umarłbym już z samej bojaźni, gdyby ciało, zmęczone tak długim wysiłkiem, nie uległo potędze snu. Nazajutrz znowu było mi lepiej, ale czułem jeszcze większe osłabienie niż przedwczoraj. Od trzech dni prawie nic nie jadłem. Gdyby można było zjeść talerz rosołu, choćby kleiku, jak przykre jest położenie biednego wygnańca, zmuszonego żyć surowiznami, nie mającego czym pokrzepić nadwątlonych sił. Żułem owoce bananowe, wysysając tylko sok, a odrzucając miazgę. Przeświadczenie, że dostałem febry, ostatecznie mnie przygnębiło. Wiedziałem, że ta choroba zabija Europejczyków na wybrzeżach Gwinei. Rzadko który unika śmierci, a ja, jeżeli nie umarłem podczas pierwszej podróży, zawdzięczam to tylko kapitanowi, który mnie przewiózł do Anglii. Jedynie zmiana klimatu mnie uleczyła. Gdzie teraz ucieknę przed zabójczą chorobą, pozbawiony wszelkiej pomocy lekarskiej? Niezawodnie skończę życie w najokropniejszych cierpieniach, a nikt nie będzie wiedział, co się ze mną stało. W nocy znowu dostałem zwykłego napadu febry. Pragnienie jeszcze silniej mnie dręczyło niż podczas poprzednich paroksyzmów. Do tego przyłączył się silny ból w lewym boku. Myślałem, że skończę życie tej nocy. Na szczęście przygotowałem sobie znaczny zapas wody i tylko to przynosiło mi słabą ulgę. Nad ranem gorączka znacznie się zwiększyła. Okropne marzenia przerywały co chwila sen. Raz zdawało mi się, że walczę z rozhukanym morzem. Krzyczałem z przestrachu i zrywałem się jak szalony. Za chwilę znów widziałem mnóstwo potworów. Lwów, tygrysów, lampartów rzucających się na mnie z rykiem. I uciekałem przed nimi, a nogi plątały się pode mną. Potykałem się co chwila, upadałem, a zgłodniała czereda rozjuszonych bestii już, już dosięgała mnie swymi kłami. To znów wrzawa i wystrzały bitwy napełniały powietrze. Korsarze mauretańscy wywijali nade mną szablami, jakiś olbrzymi murzyn pochwycił mnie w objęciu i dusił. Dusił tak silnie, że już tchu w piersiach zabrakło. Zmęczony, spocony, zziajany, obudziłem się na chwilę, nie wiedząc, czy to były okropne marzenia, czy straszna rzeczywistość.
Po chwili zapadłem znowu w głęboki sen. Zdawało mi się, że siedzę pod tym samym drzewem, gdzie podczas trzęsienia ziemi szukałem schronienia. Gęste kłęby chmur poczęły opuszczać się z nieba i zakryły przed moim okiem całą wyspę. Nic nie widziałem, tylko czarne, nieprzejrzane tumany. Nagle straszna błyskawica rozdarła chmury, z wnętrza ich wystąpił olbrzym, okryty niewypowiedzianą jasnością. Gdy wyszedł z łona szkarłatnych obłoków i dotknął nogą ziemi, zatrzęsła się cała wyspa, a gromy zahuczały tak gwałtownie, jak gdyby świat miał runąć. Zbliżywszy się do mnie, wzniósł w górę oszczep i zawołał głosem, na dźwięk którego krew ścięła się w mych żyłach. Nędzny! Tyle dobrodziejstw doznanych od opatrzności nie wzruszyło twego zakamieniałego serca. Trwasz w twych złościach, a więc giń, jak żyłeś marnie. I wzniósł oszczep, aby mnie przebić. Co się dalej stało, nie wiem. Kiedy mi się zdawało, że odzyskałem przytomność, wszystko zniknęło. Znajdowałem się niby na jakiejś nieprzejrzanej równinie, tak pięknej zieloności, jakiej nie oglądałem w życiu. Błękit nieba roztaczał nade mną swój przecudny namiot. Nie było tam ani słońca, ani księżyca, ani gwiazd, tylko jakaś dziwnie miła jasność, a powietrze tchnęło niby wonią czy świeżością, czego opisać nie umiem. Jasność ta rozlewała się ze sklepień niebieskich, rosła, potężniała tak, iż musiałem opuścić oczy. A gdy je znowu wzniosłem na chwilę w górę, ujrzałem promienisty krzyż. Padłem na twarz, nie śmiejąc prawie oddychać, gdy wtem głos, słodszy aniżeli wszystkie ziemskie melodie, zabrzmiał z góry. Wzywaj mnie w dzień utrapienia, a wyrwę cię i czcić mnie będziesz. Obudziłem się. Wszystko zniknęło. Nie wiem, nie umiem powiedzieć, co się działo w mej duszy. Radość, nadzieja, żal, skrucha, bojaźń, ufność w Bogu – wszystko to razem przeniknęło moją istotę. O Boże, mój Boże, mój Boże! Zawołałem, dźwigając się na kolana. O Ojcze mój, jakże Ty jesteś dobry! Grzesznikowi zanurzonemu w morzu nieprawości podajesz swoją dobrotliwą dłoń, zamiast przygnieść go do ziemi całą potęgą Twej sprawiedliwości. Ach, ja nędzny, tyle lat zapominałem o Tobie. Stwórco mój najlepszy, nie podziękowałem za Twe dobrodziejstwa, a Ty jeszcze mi pozwalasz poznać moje winy i żałować za nie. O Panie mój, jeżeli to jest moja ostatnia choroba, jeżeli mam umrzeć, pozwólże mi choć tak długo żyć, abym mógł szczerze żałować za moje grzechy i przebłagać Twój majestat. O Boże, wzywam Cię w dniu utrapienia mojego, wyrwij mnie.
Nie mogłem dokończyć modlitwy. Potok łez zalał wyrazy. Wzniosłem ręce ku niebu i płakałem jak dziecko, zanosząc się i łkając. Modlitwa wyczerpała resztę moich sił. Czarne płatki zaćmiły mi wzrok, zaszumiało w uszach. Padłem jak nieżywy. Koniec rozdziału osiemnastego.